The snow is falling down.
I kolejna kartka z kalendarza za nami.
I've been longing for this Christmas
Dziś 4 grudzień, piątek, piąteczek, piątunio.
when everyone's around to share this holiday.
No i oczywiście Dzień Wszystkich Górników, święto wszystkich górników, wszystkiego najlepszego. No i wszystkich Barbar, więc mamo, wszystkiego dobrego.
Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland.
No i myśl. Wybaczam sobie, bo wiem, że staram się najlepiej jak mogę. Nie patrzmy na siebie tak krytycznie, przecież nasze potknięcia i porażki to dla nas lekcja.
Chilling by the as I'm trying to get your attention,
Tylko czy potrafimy ją wykorzystać w przyszłości? To już zależy od nas samych.
giving you a smile I can seem to look away. I might be crazy, but I think you feel it too. Like a vibration right between us with a beautiful tune. Could we fall in love in this winter wonderland? Cold night, but I'm warm inside. Already said a little prayer that you will stick around. Is this year I'm really hoping for a kiss under the mistletoe? As hours pass by, all the stars shine much brighter. Or is it just your eyes that have lit something in me? I see you coming closer from across.
Dzień dobry w kolejnym vlogmasku. <laughs> Gdzie Jula jedziemy?
Na testy!
Na testy. Julia chce wrócić do szkoły.
Tak.
No i nie możemy jej puścić do szkoły, bo jeszcze się smara dziewczyna. Nie? Nie ma gorączki, ale kaszle i się smara, więc pojedziemy ją przetestować. Julka, później opowiesz, jak było. <laughs> Ja nie jadę się testować. W ogóle to ja wzięłam 2 dni temu szczepionkę na grypę i wczoraj tak wieczorem czułam taki lekki stan podgorączkowy, a dzisiaj czuję taki dziwny, zatkany nos, ale nie zatkany, więc niby nie zatkany, a jednak coś tam uwiera, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że to nie pod chorobę poszczepiennej, bo już raz 4 lata temu po szczepionce na grypę, na normalną grypę, bo taką szczepionkę biorę co roku. Tak się rozłożyłam, pierwszy raz ją wzięłam i po prostu w życiu nie byłam tak chora, jeżeli chodzi o grypę, miałam zapalenie płuc. No, coś okropnego. Mam nadzieję, że teraz mnie nic nie dopadnie, bo mamy vlogmasy. I co dzisiaj będziemy robić?
Testować się!
Testować i sprzątać w domu.
Nie.
<laughs> Trzeba posprzątać w końcu, bo już tak naprawdę remont się zakończył, zostały nam tylko listwy, jakiś karnisz do przykręcenia, więc możemy sobie zacząć sprzątać. Idziemy do miasta. Musimy, bynajmniej ja muszę, ona musi siedzieć w samochodzie niestety. I co? Muszę odebrać Julki prezent gwiazdkowy ze sklepu, bo jest zarezerwowany już od poniedziałku. Nauczyciel szukał, próbował wszystkich instrumentów, bo Julka sobie wybrała kolejny instrument i zdecydowaliśmy się, że jej zakupimy ten instrument.
Także szałpał, ale nie zobaczysz. Włożę do bagażnika, zapakuję i dopiero na święta dostaniesz. No coś musisz dostać, jakąś niespodziankę, więc wybraliśmy. W zasadzie to Julki nauczyciel wybrał, pomógł w wyborze, my tylko zarezerwowaliśmy, więc fajnie ogólnie mieć taką pomoc. Ja się w ogóle nie znam na instrumentach, więc ja muszę tylko ten instrument odebrać. Potrzebuję też suchej karmy dla moich zwierzaków. No i tyle, i będziemy wracać do domu i sprzątać dzisiaj. Ale myślę, że to sprzątanie rozłożymy na dwa razy. To znaczy na osobny vlog pójdzie sprzątanie, bo na pewno się nie wyrobię dzisiaj. Bo jest już ciemno i naprawdę jak jest ciemno, to bardzo źle się sprząta, nic nie widać. Więc dzisiaj zacznę od salonu, żeby meble pownosić i tak może złożę Wam vlogmasa takiego, żebyście mieli chyba na sobotę już, tak myślę. Także jedziemy. Ja muszę jeszcze chyba do Julii wstąpić. Coś miałam w Julii kupić ważnego. No, żarówkę też muszę kupić. Tak, także jedziemy, jedziemy. Nie mam takiego świątecznego klimatu. To znaczy w jeden dzień mam, w drugi dzień już jestem taka, że nic mi się nie chce i tak dalej. Jeszcze mnie taki bakcyl typowo świąteczny nie dopadł, ale pomyślałam sobie, żebyśmy zrobiły pepperkakę, te polskie pierniki, takie jak toruńskie, co robiliśmy w zeszłym roku. Te takie mięciutkie, co się robią, nie? Tylko je się robi 2 dni, więc musimy jutro zarobić ciasto, bo ciasto miało odpoczywać, nie? Także robiliśmy je w zeszłym roku. Zrobimy je też w tym roku, bo bardzo nam smakowały. Młoda śpi.
Dopiero wstałam.
Wyłączamy się, bo jeszcze sobie pogadamy. Tak, i my widzimy się później, odezwiemy się już po testach, <laughs> nie? Zdamy relację, jak było. Czy młoda cierpiała, czy nie. I czy może zjeść maka, czy nie. <laughs> I Julka ma już Pietra. Co? Nagle teraz zaczęła się bać? No. Dobra, jesteśmy na miejscu. Chyba mi tu nie wolno nagrywać, więc co tam, schowamy kamerę i zobaczymy, jak pójdzie. Mamy jeszcze 8 minut do testowania. No ale powiem wam, jak się zamawia w ogóle taki test. No u nas było to dość łatwe. Myślałam, że będzie dużo pod górkę, ale trzeba było wejść na stronę komuny, czyli gminy. Tam był link do zamówienia takiego testu. I ja przez swój taki numer identyfikacyjny, przez kody bankowe mogłam Julię zarejestrować, bo jestem jej opiekunem. No i pełnię nad nią władzę, więc ja ją zarejestrowałam. No i Julka musiała odpowiedzieć na kilka pytań dotyczących symptomów tej choroby właśnie. Musiała odpowiedzieć, czy ma kaszel, katar, głowy ból, czy ma wymioty, czy ma biegunkę, jak długo to trwa, czy była gdzieś, gdzie mogła się zarazić.
O symptomach było sporo. Ile dni trwa te jej dolegliwości i tak pokrótce przechodziliśmy dalej, dalej, dalej i dostaliśmy tą godzinę. W sumie bez problemu poszło, nie? Z dwoma symptomami jedziemy. Jedziemy z sore throat, czyli takim podrażnionym gardłem, bólem gardła i z tett i näsan, czyli co ty masz? Katar. <laughs> Czyli z katarem. Jesteśmy już po zakupach, zostały mi tylko zakupy spożywcze. Właściwie to ja robię tylko te zakupy. Odebrałam już Julki prezent. Kupiłam Tosi karmę. W zasadzie wszystko się udało zrobić w dwóch miejscach, więc naprawdę rewelacja. Muszę zrobić tylko zakupy spożywcze. A test, w ogóle tak, test robimy, żeby mieć święty spokój, bo po pierwsze ludzie na wsi gadają, po drugie nie gadają, że Julia ma koronę czy coś tam, ale już jest drugi raz przeziębiona w przeciągu ostatniego miesiąca, znowu nie była w szkole, więc chcemy uspokoić szkołę, chcemy też uspokoić idrettslag, no i Julia bardzo chce wrócić do szkoły, więc po wyniku testu wiadomo, że będzie negatywny, bo ona nie ma żadnych takich symptomów i nie było. Była na koncercie, byliśmy chyba w niedzielę, w sobotę. Ale tam był taki awstand i takie reguły, że no nie, no to nawet nie jest możliwe, żeby ona gdzieś coś przytargała, cokolwiek. Więc myślimy, że nic takiego nie będzie się działo. Stuprocentowej pewności nikt z nas nie ma, tak naprawdę, nawet ja, więc zobaczymy, dla świętego spokoju robimy ten test i po to, żeby mogło dziecko wrócić do szkoły, podrasuję ją jeszcze do poniedziałku. No bo wiecie, teraz jest adwent, otwierają kalendarze adwentowe, w szkole się dużo dzieje, śpiewają piosenki świąteczne i wszyscy mają już takiego trochę bzika grudniowego, więc ona jeszcze by chciała z tego bzika te 2 tygodnie ostatnie szkoły skorzystać, a nie przez kamerkę, bo dużo zajęć Julia ma przez kamerkę, co jest naprawdę rewelacyjne, bo uczestniczy w zajęciach i nie ma dużo zaległości i nawet pisała taką pracę klasową, która trwa 6 godzin, 2 dni. To znaczy w jeden dzień pisze się tą pracę 3 godziny i w drugi, tak?
Tak.
Nauczyciel sprawdza wieczorem, daje odpowiedź, co jeszcze poprawić i jeszcze mają jeden dzień na poprawki tak naprawdę.
To są takie ala egzaminy takie.
Więc super. Czekamy na swoją teamę. Widzę, że tu samochody przyjeżdżają. A w ogóle świetna miejscowa. Tutaj w okolicach są łodzie i tu są budki z łodziami. I tak naprawdę jak zrobi się kolejka i będzie duże zapotrzebowanie na testy, to zobaczcie, samochód musi obrócić tutaj dookoła, więc nikt nie tworzy kolejek gdzieś tam na ulicy właśnie, żeby się przetestować, jakby było sporo ludzi do testowania. A jeżeli chodzi o godziny testowania i dni, to można było sobie wybrać właśnie na stronie gminy. Wchodziło się i były tylko 2 dni do wyboru i godziny pojawiają się z czasem. To znaczy rano są godziny poranne do godziny 10, ale już o 9 pojawiają się już godziny na 12, a dzisiaj nawet było do ponad godziny pierwszej.
I na jutro już były jakieś godziny, więc powiem szczerze, że organizacja, jeżeli chodzi o te testy, to jest całkiem niezła, ale różnica jest taka, że my mieszkamy w Norwegii i tu jest dużo mniejsza liczba mieszkańców niż w Polsce, więc w Polsce mogą być kolejki, mogą być problemy i tak dalej. No a tutaj takiego problemu nie ma, ale no nie ma co się dziwić, bo naprawdę tu jest 4-5 milionów ludzi mieszka, a nie 30 milionów jak w Polsce.
Ja już po testach, mama poszła do sklepu. Moje wrażenia po testach są ok, a pan był bardzo miły, ale trochę mnie bolało, łza mi tutaj pociekła, bo jak wyciągał już ten patyk z nosa, no to mnie już trochę bolało jednak i nadal mnie tu trochę pod okiem <laughs> dziwnie boli, nie wiem dlaczego. Pan był miły. Rada dla tych, którzy będą się testować, to jest dobrze oddychać, bo <laughs> no jest trochę ciężko.
That have lit something in me. I see you coming closer from across the room. My heart is pounding really fast. I don't know what to do. Could we fall in love in this winter wonderland?
Kupiliśmy nową kawusię, raczej ja kupiłam nową kawusię Toffee Nut Latte z Starbucksa i taki tutaj kapsułki. Będziemy pić w grudniu. Trochę mało, bo tylko 6 sztuk, ale cóż, to będzie chyba tylko takie weekendowe albo właśnie taki kus. Julka. <laughs> Pokażę Wam na szybko jeszcze zakupy. Nie ma tutaj nic takiego ciekawego, bo trochę rzeczy jest takich świątecznych już, żywieniowych na święta. No, także szybki przegląd zrobimy zakupów spożywczych. Nie wiem, czy lubicie hole zakupowe, ale takie dosłownie 4-minutowe, zanim zacznę nagrywać nowego vloga i zanim zaczniemy sprzątać, bo jeszcze mamy tak szaro.
Nie, jednak nie.
<laughs> Łasica. Jeszcze mamy tak szaro. Zdążę okna szybko umyć, jeszcze póki jest jasno. Jule szynkę, czyli świąteczna szynka, wygląda apetycznie. Julki parówki. To jest kolejny produkt taki świąteczny, czyli Julesylte. On ma smak tak jak polski biały salceson, mniej tłusty i ma takie właśnie przyprawy jak majeranek i tak dalej, chyba bo naprawdę pachnie tak przyprawami. Tak jak salceson biały, wienerpulse czasami lubimy zjeść. Mamy tutaj mleko, mamy tutaj ser na promocji, bardzo dobry, smakuje podobnie do tego jak Maasdamer, taki słodkawy jest. Norwegian, popularny ser, bardziej jak taki edamski bym powiedziała, też dobry. Janusza obiad na dzisiaj, bo Janusz sobie nie zasłużył na jemelaget obiad.
I mam tutaj takie chlebki. Lubię mieć w zamrażarce trochę jakiegoś tam pieczywa, żeby Julka sobie codziennie coś innego do szkoły brała. Bierze albo mój chleb, albo tortillę, albo właśnie takie nistebrot. To się nazywa. To są takie chlebki. Ja to szybko do piekarnika wkładam albo właśnie na grilla i z sałatką do sałatki właśnie sobie bierze. To jest akurat jasne pieczywo, są jeszcze ciemne. Ciemne jeszcze chyba gdzieś tam mamy. Bagietki czosnkowe razy 3 też były w dobrej cenie. Dzisiaj dużo pieczywa. Tutaj mam takie ciemne bułki do piekarnika właśnie też z zamrażarki. Tu mam jasne bułki z zamrażarki. I kawałek mięsa. Mięso jest z promocji. Jeszcze ma dobrą datę, bo ma do 13 grudnia, ale jest to mięso importowane, więc jest trochę tańsze. I jest to mięso wołowe na zupę gulaszową. Też świąteczny akcent, bo mój mąż bardzo lubi pasztet właśnie i to jest taki świąteczny pasztet, też dobry w takich brytwankach czerwonych dużych, więc on tam na kanapki korzysta z tego. I tu jeszcze kupiłam jedno mięso, kawałek na promocji i to jest mięso z wieprzowe, tak, i kosztowało 46 koron. Ten kawałeczek kosztował 100 koron, także mięso w Norwegii, no jak widzicie, nie jest tanie. Chociaż te nawet było z promocji, więc nie jest najgorzej. Bez promocji jest gorzej. Takie kanelbole do zamrażarki, one są malutkie, jest ich tu 12 sztuk, ale czasami właśnie też Julce zagrzewam jedną do szkoły, żeby się pokusała trochę w szkole na kanale. Lucyna. <laughs> Głupolku. No i tu starbusia już widzieliście. Mam jeszcze tutaj z monopolowego Martini Blanco takie winko musujące na święta sobie otworzę i wypiję może w 2 dni. Paczka winogronu, ogóras. W tym tygodniu będzie też sałatka z selera naciowego i chyba jakiś soczek, bo już tęsknię za sokiem z selerem właśnie z marchewki. Udało się kupić czerwoną kapustę za 10 koron za kilogram, także szałowa cena. Jedna sałata lodowa, tu mam jeszcze banany, kapustę i Julce jedno takie spore awokado wzięłam. I jogurt. Jogurt wiśniowy, u nas jogurty bardzo idą. Tutaj mam tylko napoje, jajka, Julki taka zupka. Nieraz Julka sobie bierze też do szkoły, jak ja nie mam czasu jej czegoś tam właśnie przygotować. Julki Julebrus na ten tydzień i Julki cola. Julka jak ma takie sprawdziany 6-godzinne, całodniowe, to mogą wziąć sobie jedną flaszkę właśnie brusa, czyli orężady jakiejś.
Nie wolno im energy drinków brać, ale to jest taka przyjemność za to, że czeka ich ciężka praca właśnie w szkole, to szkoła im pozwala właśnie brać na prace klasowe właśnie jakiś napój gazowany. Ja jej kupuję kolę bez cukru, <clears throat> no i pozwalają im wziąć jakieś ciasteczka albo jakieś słodycze, ale takie, które nie robią hałasu i nie szeleszczą. Więc zazwyczaj biorą po prostu czekoladę ze sobą, a czekolada też jest bardzo pyszna w Norwegii i ma naprawdę dobry skład. Philadelphia i 4 paczki risgrautu. Risgraut to jest po prostu ryż gotowany na mleku. On jest takiego typu podobnego do tego risotta, bardziej okrągły. Można kupić normalnie, ja kupuję gotowy produkt i to się tylko grzeje. Dodaje się łyżeczkę masła, cynamon i cukrem posypuje i w ten sposób to tak je się taki ryżowy ryż na mleku. Ja kupuję gotową, bo tak naprawdę ten ryż gotuje się 40 minut i Julka bardzo lubi, jak ja ten ryż gotuję. Ja nie lubię go gotować, bo muszę stać i mieszać cały czas 40 minut. Także ja gotuję chyba raz do roku i to zwykle właśnie na święta, a w tym roku 10 koron paczka. Ostatnio lubię sobie z mężem właśnie zagrzać i rano na śniadanie zjeść, czy właśnie w weekend. Czasami jak jest dobra cena, to właśnie kupuję gotowy produkt i tu nie ma żadnej tam chemii, tylko po prostu jest ryż, mleko i tak dalej. Może odrobinę masła. Mamy tu jeszcze Pepsi, mamy jeszcze tonik na święta, 2 keczupy, zupka dla Julki i wsio, a nie wsio. Mamy tu jeszcze chlebek, Tosia wącha chlebek. Cała duża paczka blowarów do jogurcików. Jedna focaccia taka duża. Tak naprawdę, szczerze mówiąc, kosztowała 42 korony. Ja zamrażam na pół. I powiem szczerze, że się nie opłaca nawet swoje piec, bo tu jest dość sporo i jest naprawdę dobra. I to jest z piekarni Spara. Za 30 koron udało się kupić też takie dużo wiadro pomidorków kolorowych, więc zrobię jakąś sałatkę. Pewnie zejdzie i kupiłam chleb w piekarni. Także mam jakieś 3 chleby jeszcze. Tosia nie myszkuj, Tosia myszkuje. 3 chleby, aha, i tu są jeszcze prezenty dla Tosi i dla kota. Ale to już będziemy pakować później. To są prezenty dla Tosi i dla kota już pod choinkę kupione, więc nie będę mówiła głośno, żeby nie usłyszeli. Także tak, chleby są do zamrażarki. A, i jeszcze piwko bezalkoholowe na święta i na ten okres przedświąteczny. Dobra, kończymy. Ja muszę zbierać się i zacząć kolejnego vloga, a raczej vlogmasa i zacząć myć i zrobimy sobie odcinek sprzątający na zaś już, bo <laughs> ja jeszcze pracuję w międzyczasie, więc ciężko mi się ogarnąć. Dzisiaj wiem, że vlogmas wyjdzie Później, bo jeszcze go nie zrenderowałam, więc za chwilę będę renderować i wrzucać. A tak codziennie to staram się, żeby tak o 16 ten vlogmas wleciał, żeby jeszcze tego pół dnia było dla Was i dla mnie, więc kończymy tego vloga. Dziękuję, że byliście razem ze mną. Mam nadzieję, że vlogmas Wam się podobał i do zobaczenia już jutro. Pa!